Tytuł: Znikam w dymie.
Na ekranie forum znów świeci nowy skład. Opis tripu, komentarz. Brałem, leciałem jak ptak, nie znam ich, ale czuję się jak wśród swoich. Każdy z nas coś gubi, w sumie nie wiem, co i gdzie stoi. Klikam dodaj do koszyka, jakbym zamawiał powietrze, ale czuję, że z każdym kliknięciem kończę wewnętrznie. Dopalacz w sercu, dopalacz w duszy. Nie potrzebuję snów, tylko żeby nic nie czuć, gdy ruszy.
Znikam w dymie, gubię się w sobie. Na forach piszą, że wszyscy już po mnie. Brak mi snu, brak mi ciebie, brak mi mnie. Ale wciąż oddycham, choć tylko przez sen. Powiedz mi, czy ktoś nas jeszcze pamięta? Czy już jesteśmy tylko błędem w systemach? Ćpamy ciszę, ćpamy brak, ćpamy dzień. I nikt nie wie, ile bólu niesie lek.
Mój pokój to bunkier, w którym ćpamy emocje. Wśród pudełek po przesyłkach i słuchawek w ciemności. Matka nie wie, ojciec zniknął, znajomi znikają sami. W świecie, gdzie więcej jest loginów niż prawdziwej wiary. Każdy chce zapomnieć o sobie, o świecie. Na forach piszą, nie łącz z tymi, znikają jak w śnie. Nie mam już marzeń, nie mam pytań do nieba. Tylko jedno, czy to dziś, czy jeszcze mi coś trzeba. Dopalacze z neta jak listy bez odpowiedzi. Zamawiam kolejny, choć wiem, że nie uleczy. Raz było pięknie, kolory, ciepło, sen. Teraz tylko ciemność, ucisk, bezdech i lęk. Piszę na czacie, czy to normalne po tej dawce, a ktoś odpisuje, ja już też nic nie czuję, patrz brat świecę. Zamiast pomocy emotki, zamiast życia mgła, zgubiłem siebie między dawką a fałszywym światłem dnia.
Znikam w dymie, gubię się w sobie. Na forach piszą, że wszyscy już po mnie. Brak mi snu, brak mi ciebie, brak mi mnie. Ale wciąż oddycham, choć tylko przez sen. Znikam w dymie, gubię się w sobie. Na forach piszą, że wszyscy już po mnie. Brak mi snu, brak mi ciebie, brak mi mnie. Ale wciąż oddycham, choć tylko przez sen. Powiedz mi, czy ktoś nas jeszcze pamięta? Czy już jesteśmy tylko błędem systemach? Ćpamy ciszę, ćpamy brak, ćpamy dzień. I nikt nie wie, ile bólu niesie lek.
Znam ich tylko z ników, ale boli, gdy znikają. R I P pod postem, a w głowie echo. To nie była bajka. Chcę napisać, że chcę przestać, ale kto to zrozumie? W świecie, gdzie cierpienie to norma, a czucie to duma. Może to piosenka, może list samobójczy, może ostatni raz, gdy chcę być jeszcze ludzki, ale serce wciąż bije. W dymie, w ciszy, w rytmie i może jeśli zaśpiewam, ktoś mnie jeszcze usłyszy.
Wiepa toda klanka frak stąd choda sama tankę zletro. Szeraz tecen klafia szczuka tecen ja stapia bierze na oszef de sprawie za no jara tuży twarcze mesken ja przestara tuje pak czpatkach tał za fanci.
Kita piszy chwila mi widufo masabia tko isabeka size ale diki ta solava. Stroś nie ochoczy szumet koknie to ciemczowy ciela skali to otetriwan twiza funki hona. Trawa piszy chwila mi widufo masabia tko isabeka size ale diki ta solava. Diki ta solava to lorki do treszniczki nie to witore żadujo derika czeżo spara.